Witajcie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić grę McDroid studia Elephantopia. McDroid to połączenie gry R T S oraz gry Tower Defense, w której sterujemy sobie poczynaniami tego oto żółtego robota, który znajduje się aktualnie za menu głównym. Zbieramy sobie truskawki, które dają nam pieniądze i możemy budować kolejne wieżyczki i musimy bronić naszej bazy, która jest dużym statkiem, którym przylecieliśmy na obcą planetę. Jak widzicie, tutaj są przeciwnicy, których pokonujemy, a tutaj taki większy. Nie widać go za napisem niestety. No i wspomniane wcześniej truskawki, które jeszcze musimy sadzić czasem, żebyśmy mogli je zbierać. Zacznijmy sobie jakiś rozdział w historii, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Gra jest bardzo kolorowa, twórcy dodają nowe zawartości do niej aktualnie, ponieważ gra jest w fazie beta. Można ją nabyć na Indie Game Stand za dowolną kwotę, którą jesteśmy w stanie przeznaczyć na grę. Późniejsze łatki będą do nas dostarczane za darmo oczywiście. Jesteśmy już w grze. Mamy tutaj swoją bazę, największy budynek i tutaj są wieżyczki. Musimy je ulepszyć. Wystarczy, że podejdę do nich i one będą naprawiane. Będą mi tutaj bronić przed atakami przeciwników, którzy będą wychodzić tutaj pewnie za ścianki. No tak, tam będą wychodzić z tych kryształów, magmy, czy co to jest. A ja tutaj naprawię tą jeszcze jedną wieżyczkę. Tutaj w, w tym pudełku mam nową technologię. Zobaczmy, co to jest. Drzewko bonsai, które będzie dawać dodatkowe obrażenia i zasięg do mojej broni. I tutaj mamy miejsce, gdzie chyba będą rosnąć truskawki, ale niestety tutaj jest ta magma, więc chyba nic z tego. No to trudno. Przeskoczymy sobie tutaj, o, zbierzemy kryształ, który daje pieniądze. Jeszcze jedną beczkę tutaj z olejem. I tutaj właśnie jest nowa technologia beczki z olejem, która będzie eksplodować, jeżeli zbliżą się do niej przeciwnicy. Wróćmy sobie do naszej bazy. No tutaj muszę naprawiać sobie moje wieżyczki. Niestety została uszkodzona. Będę musiał zaraz kupić nową.
No tutaj mamy pierwszą truskawkę. I zakupmy sobie... O, mam laser, którym będę mógł strzelać we wrogów z mojego małego robota. Spróbujmy sobie tutaj przełożyć to bonsai. Dajmy je tutaj. No. Dzięki niemu miejsce, które tutaj było... O, teraz mogę sobie ulepszyć wieżyczkę. Dzięki niemu miejsce, które tutaj było owiane tą magmą, jest teraz zdrowe i mogę sobie zbierać tutaj rosnące truskawki, żebym mógł mieć pieniądze na dodatkową broń. Połóżmy sobie tutaj tą beczkę. Zobaczymy, jak te o, potwory zostały uszkodzone. A ja mam tutaj truskawki i mogę je zebrać. Dadzą mi pieniądze. No niestety. Niestety muszę sobie zabrać tą wieżyczkę i sam strzelać do tych przeciwników. Jak widzicie, jeszcze truskawki nie urosły na tyle. O, teraz dopiero. I mogę je zebrać. O kurczę, mój robocik się pali, także nie mogę po prostu nic zrobić. Jakby go tutaj szybko ulepszyć. O, teraz. No niestety. Niestety przegrałem, bo spalił mi się robot. Spróbujmy jeszcze raz. Od razu tutaj wezmę sobie tą nową technologię. Spróbuję ją zbudować od razu na tej ziemi tutaj. Hmm, powiedzmy tu. I dzięki temu te wieżyczki, które tutaj mam, nie będą już uszkadzane. Tą jakbym sobie wziął stąd. Już to zrobię. O, tą sobie stąd wezmę. I przełożymy tutaj, żeby po prostu nie były uszkadzane. I tą przełożę też tutaj. I dzięki temu będzie bezpiecznie, nie będą one niszczone. Weźmy sobie tutaj tą beczkę z olejem i położymy je sobie tutaj w miejscu, gdzie będą szli przeciwnicy. Jedna mm, i druga i trzecia. Zobaczymy. Zbieramy teraz truskawki. Za chwilę będziemy mogli sobie kupić to drzewko bonsai, które z lewej strony nam Zmieni teren, który jest niedostępny teraz dla moich wieżyczek. Następne truskawki i teraz możemy sobie kupić pierwsze działko. Dajmy sobie je tutaj. No, mogę je sprzedać jeszcze. Dajmy sobie je tutaj, z tej strony. Poczekam jeszcze, za chwilę kupię drzewko bonsai. O, tutaj mam kryształ. Jak widzicie, jeszcze jest pięć fal, które będą atakować moją bazę. Druga nadchodzi. Zbieramy sobie truskawki oczywiście. Lecimy do bazy i mamy pieniądze na drzewko bonsai, które umieścimy teraz z lewej strony, żebyśmy mogli sobie tutaj ustawić wieżyczki dodatkowe i żebyśmy mogli zbierać truskawki. Całe szczęście, że mam już tutaj z prawej strony pełny pakiet wieżyczek. Dzięki temu przeciwnicy, którzy będą szli, nie mogą już mi zabrać truskawek i nie dojdą do mojej bazy, miejmy nadzieję, w późniejszym etapie. Trzecia fala nadchodzi. Ja sobie mogę zebrać truskawki dalej. Mam tutaj teraz, aha, jeszcze mi brakuje trochę pieniędzy. Teraz będę mógł sobie kupić wieżyczkę na lewą stronę. I możemy dalej atakować wrogów. Jak widzicie, teraz jest ich o wiele więcej. Niestety. Wezmę sobie tę wieżyczkę i muszę ich atakować tutaj. Bezpośrednio używając wieżyczki na kadłubie mojego robota. No teraz chyba coś większego będzie szło. Musimy zrobić tak, że wezmę sobie te truskawki. Wezmę tutaj wieżyczkę. Postawię tu wybuchowe beczki. Muszę kupić naprawienie dla mojego robota, niestety, bo jestem już w pół uszkodzony. Szybko zbierzmy jeszcze te truskawki tutaj. No jak widzicie, dużo teraz przeciwników przychodzi. Spróbujmy kupić sobie wieżyczkę teraz. Położymy ją z tej strony. Naprawmy te, które znajdują się po prawej stronie tutaj. I musimy jeszcze za chwilę zebrać truskawki i zakupić kolejne wieżyczki na lewą stronę. Jeszcze dwie są możliwe do zakupienia. Są truskawki i teraz muszę je przetransportować tutaj. Zakupimy sobie wieżyczkę i możemy ją postawić tutaj. Za chwilę dam... O nie, tutaj mam jakąś blokadę teraz, ponieważ przeciwnicy złożyli chyba jaja na moich truskawkach.
I teraz nie będę mógł ich zbierać. No nic, miejmy nadzieję, że taką ilość wieżyczek, jaka aktualnie jest u mnie, będzie mogła spełnić swoje zadanie i dać mi wygraną. Jak widzicie, o, tutaj chyba ten duży stwór zaczyna zjadać moją wieżyczkę. Musimy go zaatakować. Miejmy nadzieję, że zostanie pokonany za chwilę. Jest bardzo duży, no ale to jest jakiś chyba finałowy boss. Zaraz powinien zginąć. O, udało się, pięknie. Teraz mamy kryształy. Możemy sobie zakupić, aha, jedynie tylko bonsai. No to muszę wziąć tą wieżyczkę jedną i tutaj zacząć strzelać do przeciwnika. Jeszcze kilku ich tutaj jest, tam idą nowi niestety. No ale ten boss nadwyrężył moją infrastrukturę oraz moją bazę zniszczył trochę. Weźmy sobie tę wieżyczkę tutaj, na prawą stronę. Naprawię się trochę. No i poczekam, jak sytuacja się za chwilę rozwinie. Jak widzicie, tutaj moje wieżyczki zostały trochę uszkodzone, więc muszę je naprawić. No i tam jeszcze jest... O! Są kryształy, które dadzą mi pieniądze. Szybko muszę lecieć do bazy. I kupmy sobie... O, niestety nie mam... Nie mam nowej wieżyczki. Spróbujmy tutaj, dajmy tą beczkę. Jeszcze jedną. Może dzięki temu... O, udało się. Może dzięki temu ten boss zostanie zniszczony. Aha, on tutaj rodzi... Rodzi nowych przeciwników. No to musimy zabrać sobie jedną wieżyczkę. Podejść tutaj do niego i go zlikwidować. No tutaj te małe automatycznie lecą na mnie. Ale to nic. Tutaj ten duży dostaje obrażenia. I za chwilę zostanie zlikwidowany. Udało się, pięknie. No i teraz wystarczy tych tylko małych.
Misja została zakończona sukcesem. Tak wygląda rozgrywka w grze McDroid. Jeżeli jesteście w stanie poświęcić na nią trochę wolnego czasu, kilka dolarów, to polecam wam bardzo serdecznie akcję Indie Game Stand, gdzie możecie nabyć grę za dowolną kwotę. Dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam.